Witam Was ponownie. Bardzo szybki poradnik, jak poruszać się po Gaijin Markecie bez wstępu i zakończenia. Tak więc przede wszystkim musimy wejść na stronę główną Gaijin, zalogować się. Tak tu widzicie, jestem zalogowany. Później musimy otworzyć swój profil. Tutaj, tak jak widzicie, podstawowe dane związane z Waszym kontem, wszystko na stronie Gaijin. Tak jak widzicie to na pasku. Otwieramy bezpieczeństwo, gdzie możemy zmienić hasło, ale wchodzimy w ochronę swojego konta i zjeżdżamy na dół. Tutaj musimy uruchomić weryfikację dwuetapową, także te wszystkie okienka, które widzicie, mam zrobione na zielono, to są wymogi, które muszą być spełnione, abyśmy mogli wziąć udział dalej w Gaijin Markecie i dokonywać najróżniejszych transakcji sprzedaży oraz oczywiście zakupu. Tak więc, tak jak widzicie, tu wszystko u mnie jest powłączone, to jest wymóg Gaijin, chodzi o bezpieczeństwo, bo tu przecież mówimy o pieniądzach. Później będąc już w hangarze, oczywiście możemy to zrobić przez link bezpośredni, wchodzimy w rynek. Tutaj tak jak widzicie, to jest ta ostatnia opcja, klikamy w rynek, przekierowanie automatyczne na stronę, gdzie też musimy się czasami zalogować. To, co widzicie w tej chwili, to są dostępne pojazdy na rynku. Możemy je wyszukiwać w najróżniejszy sposób, zależnie tego, czego szukamy, oraz selekcjonować według popularności, nazwy czy ceny, a może innych rzeczy. Tutaj mamy nasz stan konta, tak więc ile tych Gaijin Coinsów posiadamy. Tu w tym okienku również mogliśmy sobie doładować, jeżeli ktoś ma takie życzenie z własnego oczywiście portfela. Oprócz tego mamy kilka innych opcji. Tutaj, tak jak Wam zaraz to wszystko przedstawię. My Orders to jest okienko, w którym możemy śledzić postęp wystawionych przez nas elementów oraz ewentualnie jeżeli licytujemy coś, czyli podaliśmy cenę, jaką, za jaką jesteśmy gotowi coś sprzedać. Tutaj Inventory, tu mamy rzeczy, które posiadamy, a których możliwość jest sprzedaży, czyli po prostu które możemy sprzedać. Nie wszystkie można sprzedawać od razu. Tak jak widzicie tutaj, cannot be sold, tak więc jeszcze teraz nie można tego sprzedać, jest określony okres oczekiwania na to. Aby sprzedać, musimy kliknąć tamten zielony prostokącik, który widzieliście, sell and buy. I tutaj mamy opcję, tak więc sell to znaczy sprzedaj, buy to znaczy Zakup, mamy podane, ile jest oczekujących, ilu jest sprzedających. Jeżeli chcemy coś sprzedać, klikamy okienko Sell i tutaj w prawym górnym rogu mamy proponowaną cenę, tyle ile zapłaci ewentualny klient. Oczywiście tą cenę możemy zedytować. Poniżej mamy podane sumę, którą otrzymamy po sprzedaży, bo tutaj sobie gaijin procentuje troszkę. Musimy zaznaczyć ten boksik tutaj oto i wtedy wystarczy kliknąć zielony przycisk OK. Wystawiamy element na sprzedaż. To w zasadzie wszystko. W razie gdybyśmy się oczywiście rozmyślili, możemy zawsze wejść w My Orders i klikając w Cancel wycofać element ze sprzedaży. Tak samo jeżeli podaliśmy ofertę zakupu i długo ona wisi, możemy ją anulować w każdej chwili. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ten króciutki poradnik przyda się Wam w przyszłości. Do usłyszenia już wkrótce. Cześć.